Pięknym jest kraj cały, który przepasa wstęgą swoją Nida, rwącą się do Wisły jak córka w objęcia matki. Adolf Dygasiński. Świętokrzyskie jakie cudne i wyjątkowe. W każdym zakątku naszego województwa możemy odnaleźć, poznać, zobaczyć piękne krajobrazy, rezerwaty, lasy, roślinność i niezwykłe bogactwo kultury i tradycji. Bez wątpienia takim miejscem w naszym województwie jest Ponidzie, którego sercem jest Nadnidziański Park Krajobrazowy, położony w obrębie Niecki Nidziańskiej i obejmuje środkowy i dolny fragment Doliny Nidy, Nieckę Solecką i północno-zachodnią część Garbu Pińczowskiego. Park utworzono dla zachowania i ochrony walorów przyrodniczych. Charakteryzuje się powierzchniowym występowaniem serii gipsowej, tworzącej unikatowy zespół zjawisk i form krasu gipsowego. Wijąca się wśród pól, łąk i miasteczek rzeka Nida z licznymi meandrami, starorzeczami jest ostoją ptaków, gadów, płazów i pięknej roślinności. Duże zróżnicowanie siedlisk, począwszy od skrajnie suchych po bagienne i wodne, rzeźba terenu, gleby, specyficzny mikroklimat powoduje, że odnajdziemy tu różnorodną przyrodę. Niestety na skutek wciąż zachodzących zmian w środowisku, naturalnym zjawiskiem jest wymieranie niektórych gatunków flory i fauny. Dzieje się to pod wpływem działalności człowieka w zakresie przekształcania przyrody, a tempo wymierania gatunków w ostatnim czasie bardzo się nasiliło. Około dwadzieścia gatunków zwierząt i roślin w wyniku zanieczyszczeń i przekształceń w ich naturalnym środowisku każdego dnia ginie bezpowrotnie z naszej planety.
Unikatową Dolinę Kresową możemy podziwiać w Skorocicach. Powstała ona w wyniku zawalenia się fragmentów jaskiń krasowych i działalności erozyjnej potoku, płynącego dnem wąwozu. Rezerwat obejmuje wąwóz o długości około ośmiuset metrów, rozdzielony na dwie części naturalnym mostem skalnym. Występują tu skałki z widocznymi kryształami gipsowymi oraz groty. To tutaj możemy odnaleźć bogactwo form przyrody żywej i nieożywionej chronionej. Jaskinie, mosty skalne, wywierzyska, lejki krasowe, roślinność kserotermiczną, step ostnicowy i łąkowy, niezwykłe owady i pajęczaki stepowe. Kolejnym rezerwatem wartym uwagi jest rezerwat Przęślin. Występują tu chronione i reliktowe gatunki roślin, jak wiechlina cebulkowata, len włochaty, len złocisty, dziewięćsił bezłodygowy czy gęsiówka uszkowata, występująca tylko na dwóch stanowiskach w Polsce. To właśnie tu możemy zobaczyć unikatowe na skalę światową wychodnie gipsu. Ustawione pionowo gipsowe skały i zrośnięte ze sobą kryształy, mające nawet trzy i pół metra wysokości. Potocznie nazywane są szklicą lub jaskółczymi ogonami. Jedną z największych osobliwości przyrodniczych Ponidzia są źródła solankowe, dzięki którym występuje tu bardzo nietypowa roślinność słonolubna, tak zwane halofity, występujące w miejscach wypływu słonych źródeł chlorkowo-siarczkowych. W okolicy Szczerbakowa, na terenie użytku ekologicznego pod nazwą Słone Źródło, występują podmokłe solniska śródlądowe ze stanowiskami tak rzadkich roślin jak przewiercień wąskolistny, muchotrzew solniskowy i mannica odstająca. W przeciwieństwie do większości gatunków rodzimej flory, roślinom tym nie przeszkadza wysoki poziom zasolenia podłoża, na którym rosną. Na Ponidziu halofity występują również w niewielkim rezerwacie Owczary obok wsi o tej samej nazwie. Nie wolno wchodzić na jego teren, gdyż jest objęty ścisłą ochroną. Poza tym tereny te są trudno dostępne z powodu wyjątkowo bujnej roślinności oraz podmokłego gruntu.
Na terenie parku i jego otuliny wyznaczono ścieżki dydaktyczne. Geologiczno-botaniczną ścieżkę dydaktyczną w rezerwacie Skorocice o długości około trzech kilometrów. Przyrodniczo-geologiczną ścieżkę dydaktyczną Pińczów-Skowronno o długości około siedmiu kilometrów. Przyrodniczo-geologiczną ścieżkę dydaktyczną Bogucice, Grabowiec, Gacki, Krzyżanowice. Długość to około dziewięciu kilometrów. Historyczną ścieżkę dydaktyczną w średniowiecznej Wiślicy o długości około czterech i pół kilometrów. Przyrodniczo-krajobrazową ścieżkę dydaktyczną Czarkowy Ostrów o długości około ośmiu kilometrów. Historyczną ścieżkę dydaktyczną Królewskie Miasto Nowy Korczyn o długości około trzech kilometrów. Na trasie z Pińczowa do Buska Zdroju w miejscowości Wełcz rośnie niezwykła sosna pospolita. I choć zaliczana jest do gatunku sosny zwyczajnej, to jednak zaskakuje swoim wyglądem. Sosna krocząca, sosna na szczudłach, bo tak jest nazywana, jest od dwa tysiące drugiego roku pomnikiem przyrody i rośnie na terenie byłej piaskowni. Okoliczna ludność, kopiąc piach, obnażyła korzenie drzewa, a resztę piasku i gleby wypłukała z nich woda i wywiał wiatr, sprawiając, że pień sosny rozpoczyna się dopiero około trzy metry nad ziemią. Całość tego osobliwego drzewa utrzymuje się na kilkunastu korzeniach, które są bardzo rozłożyste i można pod nimi przejść lub pod nimi stanąć. Wiele z nich wisi w powietrzu, nie dotykając podłoża. Ten niesamowity pomnik przyrody jest kolejnym dowodem, jak piękne, niezwykłe i warte poznania jest Ponidzie. Wznoszące się ponad wsią Krzyżanowice wzgórze, na którym rozciąga się rezerwat, to miejsce, gdzie możemy podziwiać najpiękniejsze krajobrazowo widoki na Ponidziu. Wąski cypel stromego, gipsowego grzbietu rozcinają płytkie jary, a jego powierzchnię znaczą zapadliska i lejki krasowe. Z góry wzgórza rozciąga się zachwycająca panorama doliny.
Teren największego na Ponidziu rezerwatu roślinności stepowej porasta aż pięć różnych zespołów roślinnych z cennymi, chronionymi gatunkami, między innymi lnem włochatym, miłkiem wiosennym, sasanką łąkową czy ostnicą włosowatą. Bogactwo przyrody na Ponidziu zapiera dech w piersiach. To tutaj zobaczymy i poznamy jedne z najbardziej niezwykłych, najciekawszych czy najrzadszych okazów natury. Aby zachować dla przyszłych pokoleń to wspaniałe bogactwo przyrody, musimy dbać i chronić nasze świętokrzyskie ekocuda.